Robert Stępowski, serwis kochamrawe.pl. Witam serdecznie i zapraszam do lektury najnowszego numeru bezpłatnej gazety kochamrawe.pl Extra. Ta bezpłatna gazeta już 9-10 maja u Państwa w domach, w skrzynkach pocztowych, w sklepach, a także jeśli Państwo jej nigdzie nie dostaniecie, będzie dostępna jak zwykle w czwartek i piątek, kiedy się gazeta ukazuje tutaj przy wejściu głównym do galerii handlowej, a także w innych terminach w naszym biurze, tutaj w Rawa Mode na drugim piętrze, pokój numer 7, od poniedziałku do piątku, od 9 do 17 można gazetę sobie odebrać, a także nadać ogłoszenie do telewizji kablowej, a także do bezpłatnej gazety i serwisu kochamrawe.pl. A co w najnowszym wydaniu gazety kochamrawe.pl Extra? W najnowszym wydaniu tej bezpłatnej rawskiej gazety piszemy m.in. o tym, co się stało z firmą Iwony Świetlik, dlaczego ta firma zbankrutowała, kto doprowadził do tego bankructwa i jak w tej chwili czuje się pani Iwona Świetlik. Ponadto szeroko opisujemy rawskie czytelnictwo, co czytamy, kto czyta i czy tak naprawdę sięgamy po książkę. A to oczywiście jest spowodowane naszą akcją, którą rozpoczęliśmy. Znani Rawianie czytają mieszkańcom Rawy. W naszym serwisie internetowym, tak jak Państwo wiecie, będziecie mogli przez cały maj słuchać fragmentów książek czytanych przez znanych mieszkańców naszego miasta, dowiedzieć się, co znani mieszkańcy naszego miasta czytają, no i posłuchać, jak czytają swoje ulubione książki. Ponadto fotoreportaże z uroczystości poświęconych uchwaleniu Konstytucji 3 maja w 222. rocznicę uchwalenia Konstytucji, jak świętowaliśmy w Rawskim Kościele, a także przy liceum, no i wiele innych tematów, między innymi to, jak mógłby wyglądać odnowiony, odrestaurowany Rawski Młyn nad Zlewem, a także jego otoczenie pokażemy dotychczas niepublikowane nigdzie wizualizację tamtego terenu, także możecie Państwo zobaczyć, jak pięknie mógłby wyglądać ten obszar, gdyby poddać go rewitalizacji, no i zainwestować niestety bardzo dużo pieniędzy. Serdecznie zapraszam, 9-10 maja, najnowszy numer bezpłatnej gazety kochamrawe.pl Extra. U Państwa w domach, u Państwa w skrzynkach pocztowych, no a także w sklepach. Serdecznie polecam. Robert Stępowski.